No na pewno bardzo jest przyjemna hala, bardzo fajnie się tutaj gra. No ale nie przyszliśmy tutaj fajnie pograć, przyszliśmy wygrać, bo tylko to już nam zostało. Jesteśmy już praktycznie, no jesteśmy pod ścianą, nie możemy już przegrać żadnego spotkania, więc na pewno jutro zostawimy kawał serducha na boisku i mam nadzieję, że jutro zwyciężymy. Raz na pewno, bo sam raz miałem przyjemność grać w takim półfinale, gdzie 2-0 przegrywaliśmy i wygraliśmy 3-2, ale ile razy to nie wiem, powiedz mi.
No łącznie 4.
Łącznie 4. O, czyli statystyka jest po naszej stronie. No cóż, no bo jakieś tam minimalne detale myślę w tym drugim spotkaniu decydowały, nawet w tym trzecim secie przegranym minimalnie z naszej strony. Gdzieś dwie akcje mieliśmy po swojej stronie, no sam mój błąd w ataku z lewej strony z dotknięciem siatki, co przez 15 lat mi się nie zdarzyło, więc kiedyś musiał być ten pierwszy raz, <laughs> nieszczęśliwie było to przy piłce setowej dla Jastrzębian, no ale myślę, że musimy na pewno zaryzykować w polu zagrywki, żeby odrzucić rywali od siatki. I później gramy całkiem nieźle, czytamy grę, jesteśmy tym podwójnym blokiem, czy czasami potrójnym tam, gdzie trzeba być. No i też jest klasa przeciwnika po drugiej stronie, jeżeli będzie kończył wszystkie trudne piłki, no to będzie się grało zdecydowanie trudniej. No ale pokazaliśmy, że potrafimy zagrać wyblokiem, zablokować i ta kontra już w tym drugim spotkaniu z naszej strony wyglądała zdecydowanie lepiej niż w pierwszym. Więc wierzę, że jutro zagramy dobre spotkanie. Jesteśmy też wszyscy chyba w komplecie na jutro. No i cóż, zostawimy wszystko, żeby jutro zwyciężyć i zobaczymy o 23:30 być może kto wygra. Cóż, no pewnie trochę w nogach czujemy, no nie da się ukryć, szczególnie to ostatnie spotkanie, gdyż ta częstotliwość u nas była, tak jak wspomniałeś, większa, no ale to nic nie zmienia. No jutro będziemy chcieli wygrać, wyjść na boisko i postawić się ekipie z Jastrzębia, która na pewno będzie chciała to zamknąć u siebie przed własną publicznością. I tyle, zobaczymy. No fizyka pewnie w jakimś stopniu na pewno decyduje, ale no mam nadzieję, że naszą dobrą grą będziemy mogli te słabości fizyczne przezwyciężyć i jutro wygrać.